Witajcie, moi drodzy, Kromeczka Nadziei we wtorek oktawy Wielkanocy. 8 dni wielkiego świętowania, bo Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Już po porannej mszy świętej, w której pamiętałem o was wszystkich, z Livingstonu, z Edynburga, z całej Szkocji, o wszystkich, którzy odpowiedzieli z Polski, z różnych innych miejsc, serdecznie was pozdrawiam. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. To jest przesłanie, którym się witamy. Dzisiaj w psalmie był piękny refren: pełna jest ziemia łaskawości Pana. Zachęcam was, żeby popatrzeć na tę łaskawość. Oprócz pięknych kwiatów tutaj mam, jak widzicie, takie pędy z drzewa, które wkradały się na mój ogródek, więc je zerwałem, żeby nie przeszkadzały, ale jak pięknie rozkwitły te owocowe drzewa i widzimy piękno przyrody. Podziękujmy za nie. Pełna jest ziemia łaskawości Pana. Może to pierwsza okazja od długiego czasu, żeby posłuchać śpiewu ptaków, żeby zachwycić się tym pięknem stworzenia. Ja tutaj mieszkam w miejscu, gdzie kilkaset operacji lotniczych codziennie nad Edynburgiem się odbywa, albo starty, albo lądowania. Jakże teraz cicho, jak można pięknie usłyszeć ptaki, które przedtem były totalnie zagłuszone. To taka chwila na refleksję, na podziękowanie, również na myślenie o tym, jak powinniśmy naszą planetę chronić według tego, co papież Franciszek napisał w pięknej encyklice Laudato Si o dziele stworzenia i o naszej odpowiedzialności za nią. Jezus żyje i wstawia się za nami. To był tytuł prefacji, którą przed chwilą odmawiałem we mszy świętej i niech ta prawda nam przyświeca, że On zmartwychwstał, żyje, wstawia się za nami, pamięta o nas, słyszy nasze prośby, widzi nasze błagania. Dobre wiadomości, nasz parafianin, który był bardzo chory, który był pod respiratorem, teraz już oddycha samodzielnie. Jego żona przesyła pozdrowienia, podziękowania za waszą modlitwę, za waszą troskę. Pamiętajmy o chorych, pamiętajmy o tych wszystkich, którzy się nimi opiekują i módlmy się za nich, aby oni byli tymi dobrymi Samarytanami, którzy przyniosą pomoc, którzy dają nadzieję, którzy pomagają nam zwalczyć tę paskudną pandemię i nie stracić nadziei. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Módlmy się więcej, poczytajmy Boże Słowo, przekażmy dobre pozdrowienia i życzenia naszym bliskim i pamiętajmy, że pełna jest ziemia łaskawości Pana, że On żyje i wstawia się za nami. I On jest miłosierny, dlatego proszę was, abyście również koronkę do Bożego Miłosierdzia odprawiali i modlili się. Dzisiaj intencją szczególną jest modlitwa za braci odłączonych, za tych, którzy są chrześcijanami, ale nie są w Kościele, którzy być może również na to przesłanie miłosierdzia Bożego bardzo, bardzo czekają. Więc Jezu, ufam Tobie, o to miłosierdzie wołajmy. Jezu, ufam Tobie. Trzymajcie się. Oj, coś mi się przestawiło, ale to tylko po to, żeby się z bliska zobaczyć i uradować. Jutro zobaczymy się znowu, a dzisiaj Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.